Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Fragovera.
Dzisiaj między innymi nowa gra od Segi czy informacja o Larze Croft.
Zaczynamy!
Zaczynamy! Największą atrakcją zeszłego tygodnia były targi Tokyo Game Show, gdzie zapowiedziano sporo gier, kilka powrotów. Jedną z pozycji był powracający z niebytu Nioh, reklamowany niegdyś jako gra na P S trzy, a dziś wkraczający w nowe progi kolejnej generacji. Historię oparto o niedokończony scenariusz Kurosawy, zaś wygląd głównego bohatera przypomina Geralta, a mechanika mieszankę Wiedźmina z Dark Soulsami. A propos tego ostatniego, to From Software otwiera nowy oddział studia, a także zapowiedział dodatek do Bloodborne'a, który wygląda świetnie. Za to Capcom postraszył Resident Evil Umbrella Corps, który ma być sieciowym, trzecioosobowym shooterem i dodam tylko, że nie darmowym. Pozwólcie, że pozostawię to bez komentarza. Zapowiedziano także czternastego Kings of Fighter, szkoda tylko, że będzie w trzech wymiarach oraz kolejną postać do Street Fightera pięć, czyli Karin Kanzuki. Do zestawu bijatyk dodam tylko Guilty Gear Xrd Revelator, którego konsolowa premiera została zapowiedziana na przyszły rok. Ogłoszono jeszcze między innymi Yakuza sześć i remake pierwszej odsłony, Kingdom Hearts dwa point eight H D Remix czy Danganronpa trzy i samodzielny dodatek do Assassin's Creed Syndicate o nazwie Jack the Ripper. Za to w tym tygodniu Capcom ogłosił wymagania sprzętowe do nadchodzącego Street Fightera i trzeba przyznać, że informacja znokautowała nie jeden komputer. Na produkcję poczekamy do dwa tysiące szesnastego, a będąc jeszcze w temacie bijatyk, to Sega pokazała trailer nowego tytułu Blade Arcus from Shining X, którego premiera pod koniec tego roku na PlayStation trzy i cztery.
Microsoft potwierdził, że Karolina Gorczyca ponownie wcieli się w rolę Lary Croft w Rise of the Tomb Raider. Polska aktorka odgrywała tę postać już wcześniej, w Tomb Raider w dwa tysiące trzynastym roku. Zasłużyła na głosy uznania, wypadając czasami lepiej niż oryginalna Lara z angielskiej wersji, czyli Camilla Luddington. Ta także powróci w nowej odsłonie serii. Poza tym w sieci pojawił się nowy oficjalny zwiastun gry. W tym materiale znalazły się krótkie urywki scen, których wcześniej nie opublikowano. Przypominam, że Rise of the Tomb Raider będzie czasowym ekskluzywem dla konsoli Microsoft. Premiera gry na konsolę P S cztery pojawi się prawdopodobnie w czwartym kwartale dwa tysiące szesnastego roku. Niestety.
A w czasie, gdy jedni gracze mogą podziwiać krótki filmik od Bethesdy o kompanie w Falloutie cztery o imieniu Ochłap, inni muszą pogodzić się z opóźnieniem premiery Hitmana aż do marca przyszłego roku. Na szczęście oczekujący gry oparte o Dungeons and Dragons, czyli Sword Coast Legends, zobaczą szybciej swój tytuł, bo dwudziestego października tego roku.
Kto by pomyślał, że polska aktorka w jednym z rodzimych programów podczas wywiadu przypadkowo ujawni światu pracę nad kontynuacją ciepło przyjętego Wolfensteina The New Order. Alicja Bachleda-Curuś, bo o niej mowa, w porannym programie telewizji T V N wypowiedziała następujące zdanie.
Kontynuuję realizację gry komputerowej, której zrobiłam już pierwszą część i teraz kręcimy drugą, co potrwa jeszcze dwa lata. Dorobek Bachledy Curuś w grach wideo sprowadza się właśnie do roli Anny Oliwy w Wolfenstein The New Order. Już jakiś czas temu dyrektor kreatywny firmy Machine Games, pan Jens Matthies, ujawnił, że chciałby zrobić sequel. Bardzo możliwe, że jego prośby zostały wysłuchane. Czy to już pewne, że za dwa lata zagramy w nowego Wolfa i skopiemy tyłki kolejnej fali nazistów? Oby jak najbardziej.